Cześć i zapraszam Was dzisiaj na nową karierę. Lech Poznań trenerką będzie Wiktoria Lechowska. No i teraz moje pytanie brzmi do widzów. Kogo sprzedać, a kogo kupić? Już Wam pokazuję zespół. I tak, jeśli chodzi o wiek, no to Bednarek ma trzydzieści lat, Mrozek dwadzieścia trzy, Mędrala siedemnaście, Pruchniewski szesnaście, Douglas trzydzieści trzy, Anderson dwadzieścia siedem, Salamon trzydzieści dwa, Dagralstal dwadzieścia sześć, Milić dwadzieścia dziewięć, Blaś trzydzieści, Pinkut dwadzieścia, Gurgul siedemnaście, Tomaszewski osiemnaście, Czerwiński trzydzieści, Pereira dwadzieścia sześć, Borowski dziewiętnaście na wypożyczeniu w Warcie Poznań, Murawski dwadzieścia dziewięć, Karlström dwadzieścia osiem, Fersteria trzydzieści jeden, Welde dwadzieścia trzy, czyli młody zawodnik, Wiak w, na wypożyczeniu w Ruchu Chorzów ma dziewiętnaście lat, Dziuba osiemnaście ma lat, Marchwiński dwadzieścia jeden, Hostić dwadzieścia siedem, Sousa dwadzieścia trzy, Nadolski osiemnaście, Balua dwadzieścia sześć, Golzdadeh dwadzieścia siedem, Artur Sobiech trzydzieści trzy, Isak trzydzieści, no i Szymczak dwadzieścia jeden lat. A ze mną jest Wojtas Vlog,
Siema widzowie Jakubisa, z tej strony Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. Jakubix dzisiaj zaczyna nagrywać to, co najbardziej lubię na kanałach, zarówno u niego, jak i u Sebastianisa, czyli kariery. Zaczyna Lechem Poznań. To lato, w lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego do Lecha Poznań dołączyli Dino Hotić i o Ali Golizadeh. Że Ali Golizadeh to nie wypał transferowy jak na razie, ale Hotić też. No więc tak to wygląda, mam, no tylko tym razem nie będzie Lewandowskiego, Piotra Zielińskiego, Mbappé, tylko po prostu będą realne transfery, że tak powiem.
no bo już nie ma e, bogatego inwestora. Już teraz jest jakby tak jak w rzeczywistości, e, już bez takich udziwnień, więc e, teraz będzie na pewno trudniej e, kogoś takiego mocnego kupić.
Bo jeśli chodzi o budżet Wojtas Vlog, to mamy sześć milionów, a bieżący budżet to jest pięć milionów. Razem mamy sześć milionów, więc no to nie jest jakoś wybitnie dużo. Więc na pewno będziemy tutaj też e, inwestować w szkółki juniorskie i rozwijać oczywiście młodych i sprzedawać za wielkie, ogromne pieniądze.
Dobry pomysł bardzo.
Co tam proponujesz, Wojtas Vlog? Kogo ma, miałbym sprzedać, a kogo miałbym kupić?
No w sumie dużo jest pomocników, więc proponuję kogoś po, pomocników sprzedać, natomiast na listę życzeń możesz dodać kogoś z Radomiaka, nie wiem, na przykład. Albo mam, już wiem, Dawida Drachala dodaj. No oczywiście dopiero co przyszedł do Rakowa, więc nie ma sensu go, go kupować, ale w zimą możesz go kupić, więc dodaj do listy życzeń Dawida Drachala i z Radomiaka Leonardo Roche.
Dobrze, Dawid Drachal. Dodajemy go do listy życzeń. Dawid Drachal, tak? Ma osiemnaście lat.
Młody talent, więc może się przydać do drużyny w kryzysie. No w sumie jeszcze z tego co widzę w Lechu Poznań, to proponuję ci sprzedać Radosława Murawskiego.
Radosława Morawskiego, tak?
Tak, wystawić go na listę, no bo z tych pomocników jest najsłabszy.
No dobrze, no to Murawski idzie na listę transferową.
Tak, i jeszcze ci proponuję dodać na listę życzeń z Radomiaka yy, Dawida Abramowicza. To może ten, jak dojdzie do tego transferu, to się ucieszy większość kibiców Radomiaka, który cię, którzy cię oglądają, bo nie tylko ja jestem z Radomia z tego kanału. No i jeszcze proponuję ci dodać Leonardo Roche z Radomiaka.
Dobra, czyli jeszcze jeden Dawid, tak?
Tak, Dawid Abramowicz.
Jest, to jest lewy obrońca. Kogo jeszcze proponowałeś?
Leonardo Rocha.
To jest napastnik, ma dwadzieścia sześć lat.
Tak, więc, więc jak będziesz go potrzebował, to go kup. Polecam ci jego.
Dobrze. Na pewno, na pewno spróbuję go tutaj ściągnąć. Zobaczymy, co widzowie mi powiedzą. Oczywiście. Mm, możemy tutaj też wrzucić od razu sztab szkółki juniorów. Akurat mamy Artura Maciaszka. Rozpoczniemy scouting na przykład. Niech sobie szuka właśnie piłkarzy z Polski. A czemu nie? Może być Polska. I damy mu, niech szuka sześć miesięcy i dowolny. Niech szuka po Polsce. Jeśli chodzi o terminarz, no to też wam od razu powiem. Będziemy grać z Rakowem Częstochowa. Później gramy z Puszczą Niepołomice. Później z Cracovią, z Radomiakiem Radom, Legią Warszawa, Śląsk Wrocław. No i tak dalej. No, du- dużo tutaj będzie generalnie spotkań, ale też długie przerwy z tego, co tutaj widzę, do tych meczy. Więc no, będzie się na pewno działo. Na pewno będziemy się starać jak najlepiej, żeby wygrać mistrzostwo przede wszystkim kraju, Puchar Polski, Super Puchar Polski. No i dostać się do Ligi Mistrzów, tak? Do kwalifikacji Ligi Mistrzów. Przede wszystkim będziemy się starać. A ze mną był Wojtas Vlog.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, widzowie kanału Jakubiksa. Wbijajcie oczywiście na moje dwa kanały, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. Mam nadzieję, że ta kariera Lechem Poznań się zakończy ta, jak, jak te inne kariery Jakubiksa, czyli jak kariera Barceloną, jak kariera Borussią Dortmund, a tak ekstraklasowym klubem, oby się tak zakończyła jak kariera Sebastianiksa. No, co prawda on miał tam niesamowity skład, ale co prawda u Jakubiksa tego w tej karierze nie będzie, ale mam nadzieję, że się powtórzy sukces tamtej kariery.
No zobaczymy, jakich tutaj widzowie zaproponują piłkarzy i zobaczymy, w jakiej formie będzie drużyna. No i czy uda im się wygrać i zdobyć potrójną koronę, a może nawet poczwórną. Kto wie.
Więc jak się wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games, no i Fanatyk Widzewa. I możecie też e, napisać opinię, co sądzicie o tej karierze. Z chęcią zobaczę. No i czekam na wasze też oceny, tak? E, jak mi w ogóle poszło, jeśli chodzi o ten pierwszy materiał z kariery Lecha Poznań. Co będzie trenowała Wiktoria Lechowska. I możecie też napisać, wydać opinię, jak wam się podoba ta dziewczyna, którą stworzyłem. Czy ładna jest, czy nie. Starałem się zrobić jak najładniejszą dziewczynę w grze, jak w innych karierach. Więc trzymajcie się i do usłyszenia.